Pewno widzieliście ostatnio moje śmieszne filmiki z dziwnymi kotami, zwierzątkami i innymi dziwnymi stworami. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak to się robi, no to ja w tym filmie chcę wam to pokazać. Ja jestem Andrzej Iskrzycki, a to jest kanał nie tylko o sztucznej inteligencji. Przez ostatnie parę dni internet został zalany różnego rodzaju kreacjami wygenerowanymi przez nowy generator dostarczony nam przez OpenAI. Generator, który bardzo dobrze naśladował styl takiego anime studia, japońskiego studia Ghibli. No i zaczęto generować wszystko w tym stylu. Byli tam politycy, byli piłkarze, były różne sceny, które znamy z obrazów kultury, były to obrazy, sztuka, rzeźby. Był też film o polskich filmach. I ten film ja zrobiłem, no i dlatego chcę się nim pochwalić. I chcę wam pokazać, jak bardzo łatwo można takie filmy zrobić. Po to mamy narzędzia sztucznej inteligencji, żebyśmy sami nie musieli zbyt ciężko pracować. W każdym razie zaczynamy od tego, że pomysł musi wyjść z naszej głowy. Cokolwiek, musimy jakiś temat podrzucić. Ja gdy zacząłem wymyślać tę historię do tworzenia cyfrowych filmów generowanych przez sztuczną inteligencję, wymyśliłem sobie główny temat. Cała następna rzecz, całe budowanie scenek, wymyślanie historii powierzyłem czatowi G P T. ChatGPT napisał mi wszystkie scenki, określił, jak to może wyglądać. Bohaterów ja nazwałem, różne kwestie, które się wyświetlają na tych klipach, na tych ujęciach, to też moja rola, ale ChatGPT je poprawił. A ja zobaczyłem i stwierdziłem, czy jest to w porządku, czy coś zmieniamy. ChatGPT zrobił cały scenopis wszystkich filmów. Co się dzieje dalej? Aby przejść do kolejnej części, żeby mieć obraz, należy ten obraz wygenerować. No i to było jeszcze przed uruchomieniem tego znakomitego generatora od OpenAI, ale to nie przeszkadzało, bo ja nie chciałem robić tego w stylu studia Ghibli, tylko w stylu Disneyowo-Pixarowym. No i tak to wymyśliłem. Następnie ChatGPT generował prompty do Midjourney. W Midjourney generowałem poszczególne sceny, poszczególne obrazki, statyczne obrazki, na podstawie tych promptów, które generował ChatGPT. Zajmowało to parę minut i generowanie, i, i wymyślanie tego przez jeden i drugi generator.
Trudniejszym zadaniem było zrobienie z tych statycznych obrazków filmu. Dlaczego? Bo samo generowanie filmu trwa dłużej niż generowanie obrazków. No i próbowałem tutaj różnych generatorów. Na pierwszy ogień poszła Sora od OpenAI, ale nie byłem zachwycony efektami. Sora potrzebuje bardzo dokładnego opisu, a i tak końcowy efekt odbiega od naszych założeń, od naszych oczekiwań. Wobec tego Sora poszła w odstawkę. No i wtedy uśmiechnęły się do mnie dwa chińskie generatory. Pierwszy z tych generatorów to Wan albo Van, zależy jak to sobie czytacie. Ten generator jest dostępny przez różne narzędzia, jest dostępny nawet za darmo. Czas oczekiwania na wyrenderowanie poszczególnych scenek jest niestety długi, zależny od pory dnia i to jest od kilku minut do nawet godziny, do tego, żeby wygenerować pięć, pięciosekundowy klip. To jest bardzo dużo, bo jeśli czekamy godzinę i nie wiemy, jaki będzie finalny efekt, no to trochę mija się to z celem. I tutaj z pomocą przyszedł drugi chiński generator wideo i mogę powiedzieć, że jest to najlepszy generator wideo. Nazywa się Kling. Generowanie scenek w Kling zajmuje minutę, dwie minuty, czasem trzy minuty. To też w zależności od obciążenia, no ale trzy minuty, czterdzieści minut, czy godzina czterdzieści minut to jest różnica. Problem jest taki, że Kling jest generatorem no i płatnym, i darmowym, tak można powiedzieć. W wersji darmowej mamy tam kilka kredytów, które szybko nam uciekają. Wygenerowanie jednego pięciosekundowego filmu w takiej wersji standardowej kosztuje dwadzieścia tych kredytów. No jeśli mamy ich na start sto parę, to dwadzieścia ucieka szybko. Na filmik trzydziestosekundowy potrzeba około sześciu klipów. Będąc użytkownikami premium tej aplikacji Kling, możemy generować i pobierać filmy bez znaków wodnych. Generowanie trwa bardzo szybko. To właśnie w tej wersji odbywa się to w dwie trzy minuty. Pobieramy sobie film w jakości siedemset dwadzieścia p. Jest to wystarczająca jakość. Pobieramy go bez znaków wodnych. I przede wszystkim, to nie jest najważniejsze, Kling najlepiej wyczuwa to, co jest na zdjęciu, na obrazku, na wygenerowanej grafice i Kling najlepiej to przedstawia. To jest w ogóle niesamowite, jak on potrafi domyślić się, co my chcemy zrobić. Oczywiście możemy tam sobie prompta dopisać, dokładnie. Chcemy, żeby kot szedł w naszą stronę i machał ogonem. Świetnie, Kling nam to zrobi. Ale jeśli tego nie zrobimy, to on i tak przewidzi ten ruch, który został zatrzymany na wygenerowanej grafice. To jest niesamowite i to robi straszną robotę. No dobrze, to mamy taki etap. ChatGPT napisał scenariusz. Midjourney wygenerowało obrazy.
Kling zaanimował, mamy krótkie klipy. Czym to złożyć? Może CapCut nie jest najprostszy, ale jest tak banalny w użyciu, tak przyjazny użytkownikowi, że śmiało można go polecić. CapCut dodatkowo daje nam dostęp do dużej ilości tych ozdobników, różnych tekstów, które możemy sobie tam wygenerować, czy wrzucić gotowe, zmienić jakieś naklejki, jakieś inne rzeczy, efekty przejścia pomiędzy scenami, animacje. Jeśli zamiast filmów używamy tam statyczne obrazy, także możemy je w dziwny sposób zaanimować. Gdybyśmy tak naprawdę chcieli generować to tradycyjnymi narzędziami, kiedy mówimy o animowaniu pewnych rzeczy, rysowaniu, może nie klatka po klatce, ale nawet programami do animacji, trwa to dużo więcej, a tak całość zajmuje nam pewnie tyle czasu, co ten film, który w tej chwili oglądacie. Dostęp do tych narzędzi jest otwarty. Każdy może sobie założyć konto, każdy może w prosty sposób korzystać z tego. Nie zawsze za to trzeba płacić. Zamiast Midjourney, tak jak ja używam Midjourney, można używać czegoś innego, innego generatora obrazów. Może to być, może to być generator obrazów od OpenAI. No i tu się zatrzymamy przy generatorze od OpenAI. Przewaga tego generatora nad innymi jest taka, że potrafi on odwzorować idealnie to, co zaprezentujemy mu na wzorcowym obrazku. Jeśli na wzorcowym obrazku będziemy mieli jakąś postać, niech będzie to kot. Kot trzyma w ręce napój. Dlaczego nie? Na napoju jest napis. Jeśli na naszej grafice będzie ten napis, a my polecimy temu generatorowi, zamień to na rysunek komiksowy, zrób to w stylu studia Ghibli, to ten napis dalej tam będzie widoczny. Zamiast zamieniać jeden obrazek na drugi, możemy go wygenerować używając tylko poleceń tekstowych. Ale jeśli tam napiszemy umieść na kubku taki a taki napis, to na kubku będzie umieszczony taki i taki napis. To jest niesamowite. Widziałem zastosowania tego generatora do generowania chociażby infografik, pełnoprawnych infografik, tam gdzie są grafiki, teksty, to wszystko jest odwzorowane dobrze. Nawet w języku polskim napisy są odwzorowywane dobrze. To też jest ciekawe. Generowałem piłkarzy. Piłkarze mieli koszulki klubowe. Na koszulkach klubowych mieli herb czy też logo i ten herb czy też logo zostało dobrze odwzorowane. To jest nowa jakość. Gdyby tak dało się jeszcze łączyć pewne style, pewnie się da. Pewnie się da, tylko że problem z generatorem od OpenAI jest taki, że działa on strasznie wolno. W tej chwili jest tak obciążony. Wszyscy na świecie chcą generować komiksy w stylu studia Ghibli. No i generator jest potwornie obciążony. Nieraz generuje się jedna grafika, przetwarza się jedna grafika przez piętnaście dwadzieścia minut. Efekt jest świetny, aczkolwiek ten czas się wydłuża, my nie jesteśmy pewni, czy wyjdzie to, co byśmy chcieli.
Słuchajcie, po pierwsze, ta inteligencja, która podrzuci pomysł. Po drugie, dowolny generator. Może to być ChatGPT, może to być Gemini, może to być Grok, może to być cokolwiek, czego używacie. Zapytajcie go o pomysły. Niech, niech nawet doda troszkę humoru w tym wszystkim. Te, ta sztuczna inteligencja całkiem nieźle potrafi takie humorystyczne scenki wymyślać. Do filmu przydałaby się muzyka. Możemy skorzystać z utworów z jakiejś gotowej, darmowej bazy. Dużo czasu poświęcimy na to, żeby znaleźć utwór, jaki nam jest potrzebny. Ja mam inne rozwiązanie. Nic nie szukam. Ja sobie wszystkie utwory sam generuję. Do tego jest potrzebne tylko narzędzie, które potrafi to robić. Na przykład Suno. Suno jest najlepsze do generowania muzyki. Kropka. Nie zapraszam do dyskusji. Ale jak wygenerować taką muzykę? No, wygenerować ją można podobnie, czyli znów poprośmy generatora tekstowego, poprośmy czata G P T, a wymyśl mi prompt do muzyki, która zilustruje cały ten mój film. I napisz go jako, jako właśnie prompt do tego jednego z generatorów muzycznych i on to pięknie zrobi. Wklejamy takie coś w generator, taki styl muzyki, klikamy generuj, czekamy trzydzieści sekund, minutę i mamy utwór. No, w przypadku Suno mamy dwa utwory. Wybieramy sobie ten, który nam bardziej pasuje, odsłuchujemy. Jeśli ten utwór nie odpowiada nam, no to próbujemy go wygenerować jeszcze raz. Suno także nie wymaga płacenia za korzystanie. Będąc darmowym użytkownikiem, mamy jakąś tam pulę kredytów odnawianych codziennie, także codziennie możemy generować nowe utwory i to jest niesamowite. No i na koniec wypada takie filmy opublikować, czy to jako YouTube Shorts, czy jako Instagram Reels, czy po prostu na TikToku. I znów nie musimy wymyślać treści, tytułów, opisów, hashtagów. Wszystko możemy zlecić generatorowi. Generator wygeneruje to za nas. Możemy to zrobić kopiuj wklej i mamy gotowe. Oczywiście możemy też pozmieniać to, co nam pasuje. Generator czasem ma inne pomysły. Może nasza realizacja czy nasze filmy wygenerowały się odrobinę w innym kierunku i pewne różnice są. Generator pisze, że kot biega po górze lodowej, a my akurat nie wygenerowaliśmy kota, który biega po górze lodowej, bo nam nie pasował do koncepcji. No i wtedy ten opis musimy usunąć, ale mamy gotową rzecz. Wrzucamy na serwis społecznościowy, jeden, drugi lub trzeci i patrzymy na licznik odsłon. Miło, przyjemnie, bezboleśnie, za darmo.
No to co tu jeszcze robicie? Zabierajcie się do pracy, zabierajcie się do generowania swoich utworów, swoich filmów, swojej muzyki, swoich obrazów. My tutaj będziemy oglądać. Jeśli chcesz więcej takich poradników, takich szybkich sposobów na ciekawe, na kreatywne wykorzystywanie narzędzi sztucznej inteligencji, koniecznie subskrybuj ten kanał. Naprawdę warto. Ja nazywam się Andrzej Iskrzycki, a to jest kanał nie tylko o sztucznej inteligencji. Dzięki, do zobaczenia.